Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś, drodzy Państwo, będzie o tym, jak PiS doprowadził do sytuacji, w której zdarza się, że przedsiębiorcy muszą oddawać ponad pięćdziesiąt procent dochodu do fiskusa. Ale po kolei. Gazeta Wyborcza kilka dni temu opublikowała list czytelniczki, która opowiedziała o historii, do której doprowadziło wprowadzenie przez PiS zakazu odliczania składki zdrowotnej od dochodu. Napisaliście, napisała tutaj czytelniczka o emerycie, który ujawniał szwindel premiera z odliczaniem składki zdrowotnej. To proszę, przyjrzyjcie się osobom na działalności gospodarczej i ich składce zdrowotnej. To jest dopiero szwindel. Szwindel z odliczaniem składki zdrowotnej u emerytów polega na tym, że PiS się chwali, że przyznał tutaj trzynaste, czternaste i piętnaste emerytury, a na skutek likwidacji odliczeń są emeryci, którzy składki zdrowotnej są emeryci, którzy i tak stracili na tym. Ale ta czytelniczka Wyborczej podaje konkretny przykład. Pracuje na etacie jako główna księgowa w sporej spółce z o o. Oprócz tego prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą opodatkowaną na zasadach ogólnych i prowadzę rodzinną księgowość dla siostry męża, córki, zięcia i jej wspólniczki, ciotecznej siostry. Łącznie ze swoją firmą rozliczam pięć podmiotów. Mój przychód za dwa tysiące dwudziesty drugi rok to dwadzieścia sześć i pół tysiąca, koszty osiemnaście tysięcy sto siedemdziesiąt dwa złote, a więc mój dochód to osiem tysięcy trzysta dwadzieścia siedem. Premier Morawiecki ogłosił, że składka zdrowotna po zmianach w Polskim Ładzie, bo przypomnijmy, że na początku to w ogóle był gigantyczna podwyżka podatków, którą, z której się wycofali, ale to tylko jest taktyczne wycofanie się po to, żeby wrócić jak armia sowiecka z coraz bardziej nieprzyjemnymi dla przedsiębiorców propozycjami. No więc, jak tutaj podkreśla, powinna zapłacić rocznie od dochodu siedemset czterdzieści dziewięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Tyle, że premier nie dodał, że wprowadził przepis mówiący, że przedsiębiorcy nie mogą miesięcznie płacić na składkę zdrowotną mniej niż dwieście siedemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt groszy, czyli trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy za rok. I tyle musiałam zapłacić, pisze czytelniczka, co daje trzydzieści dziewięć przecinek zero trzy procent zamiast obiecanych dziewięć procent na zdrowie. Jeżeli dodamy do tego dwanaście procent dochodowego, to z mojej działalności gospodarczej oddaję państwu powyżej pięćdziesiąt procent.
dochodu. E, może jestem e, milionerką, tylko czegoś nie potrafię doliczyć, bo podobno wysokie stawki są tylko dla milionerów, ironizuje pani Anna. Mój mąż śmieje się, że jak chłopom pańszczyźnianym chciano zwiększyć dziesięcinę, czyli dziesięcioprocentowy podatek, to wybuchały bunty i rzezie szlachty, a przedsiębiorcy płacą pięćdziesięcioprocentowy podatek. I co? E, To drastyczne pogorszenie warunków prowadzenia biznesu w Polsce nie jest przypadkiem. Jarosław Kaczyński celowo prowadzi politykę wymierzoną w przedsiębiorców. On ich uważa po prostu za przedstawicieli wrogich sił, no, finansujących opozycję. No, tylko ci, którzy żyją z cwaniactwa, mogą rzeczywiście stracić. Ogromna większość na tym zyska. Tak Kaczyński w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w radiu R M F F M odpowiadał na krytykę słynnego Polskiego Ładu, zwanego później e, Polskim Wałem, Ruskim Ładem, e, Ruskim Wałem. No, dość powiedzieć, że w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku PiS się sam wycofał z tego pomysłu i nawet rozstrzelał, znaczy na polecenie Kaczyńskiego zwolniono po prostu ministra finansów, który zgodnie ze swoimi wypowiedziami publicznymi miał niewiele wspólnego z tymże Polskim Ładem. Program ten był w uproszczeniu koncepcją drastycznego zwiększenia opodatkowania przedsiębiorców i lepiej zarabiających pracowników, ale się okazał to katastrofą, tak jak wspominałem, PiS. Mimo poprawek wrzucanych od początku roku, w marcu władza PiS musiała po prostu się z tego wycofać. Ale sedno tego programu to było przeniesienie, podniesienie podatków elektoratowi opozycji, głównie Koalicji Obywatelskiej, i przekierowanie tych wyborców, do, znaczy tych pieniędzy do wyborców PiS. Kaczyński i PiS traktują przedsiębiorców dokładnie tak samo, jak komuniści traktowali drobny biznes i usługi po przejęciu władzy w Polsce. Wydali oni słynną bitwę o handel w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem czterdzieści dziewięć, której skutki odczuwaliśmy przez kolejne cztery dekady komunistycznych rządów. No bo jak wygrali, to nie było komu świadczyć usług. Komuniści uznali, że likwidacja prywatnego handlu i drobnych przedsiębiorców pozbawi opozycję, głównie Polskie Stronnictwo Ludowe, bo innych wtedy partii nie było, zaplecza do działalności politycznej i podobnie dziś działa Kaczyński z Morawieckim. Oni traktują przedsiębiorców jako zaplecze finansowe i logistyczne opozycji i chcą ich zniszczyć. Skutki tej wojny, którą rząd wydał najbardziej przedsiębiorczym Polakom, pogłębią nadchodzący w tym roku kryzys.
Mamy wysoką inflację. Co prawda PiS już wieszczy sukces, że może w czwartym kwartale będzie to jednocyfrowa inflacja. Tak naprawdę, drodzy Państwo, oni przyhamowali drukowanie kasy, ale no obiecywali tyle, że gdyby mieli się utrzymać przy władzy, to inflacja nie tylko będzie dwucyfrowa, ale poszybuje powyżej dwudziestu procent. Ten wzrost bezrobocia, ten spadek P K B, który, z którym mamy teraz do czynienia, to nie jest kryzys, jak mawiał publicysta Stefan Kisielewski, jeden z najlepszych polskich felietonistów dwudziestego wieku. To rezultat rządów Kaczyńskiego i PiS. Zemsta Kaczyńskiego na polskich przedsiębiorców za to, że nie wspierali rządów PiS. Kaczyński jest przekonany, że brak inwestycji w polską gospodarkę to było celowe działanie. On o tym mówił publicznie. Wskaźnik inwestycji przedsiębiorców drastycznie zmalał za rządów PiS. Inwestycje te w Polsce liczone jako procent P K B, czyli nakłady brutto na środki trwałe, spadły z poziomu dwadzieścia przecinek jeden procent w dwa tysiące piętnastym roku do szesnastu przecinek sześć dziesiątych procenta teraz. A bez inwestycji tak naprawdę nie ma, nie ma wzrostu P K B. Mamy też ogromny wzrost kosztów, który doprowadził do zawieszenia kilkudziesięciu tysięcy firm, które nie, nie wrócą już na rynek. Ja bym tutaj teraz chciał przypomnieć, że już w grudniu dwa tysiące szesnastego roku Kaczyński udzielił głośnego wywiadu, w którym wypalił, że gotów jest akceptować zmniejszenie tempa wzrostu gospodarczego, jeżeli taka będzie cena za wdrożenie jego wizji Polski. Wówczas te słowa wywołały na krótko wzburzenie, natomiast nikt nie dociekał, jaka jest to wizja Polski, której skutkiem miałoby być obniżenie tempa wzrostu gospodarczego. W uproszczeniu Kaczyński chce doprowadzić do sytuacji, w której prowadzenie biznesowej działalności w Polsce będzie niemożliwe bez wsparcia i akceptacji władzy. W ten sposób demokracja stanie się atrapą. Głosowanie takim jak w P R L-u, gdzie co cztery lata można, często nawet trzeba było oddać głos w wyborach, które nie miały żadnego znaczenia. Kaczyński chce zniszczyć systemowo opozycję i doprowadzić do takiej sytuacji sił, aby nie, takiej dysproporcji w tych sytuacji sił, aby nie była w stanie opozycja walczyć z mechanizmem propagandy i kłamstwa, czyli po prostu musi nie mieć żadnych pieniędzy. To się udało Wiktorowi Orbanowi na Węgrzech. Wybory, które ostatnio wygrał Orban przeciwko koalicji wszystkich demokratycznych ugrupowań, pokazała, że taka koalicja była już spóźniona. Orban kontroluje dziś na Węgrzech praktycznie zdecydowaną większość mediów prywatnych, o państwo, państwowe to kontroluje wszystko oczywiście. I gdy w dwa tysiące dwudziestym roku w listopadzie wybuchł skandal, kiedy bliski współpracownik Orbana, europoseł Józef Szajer, notabene homofob, człowiek, który pisał jakieś takie ustawy o świętości rodziny węgierskiej, został złapany na gejowskim seksparty i próbował z niego uciekać nago porynnie, to na Węgrzech nikt się o tym praktycznie nie dowiedział, bo nie było mediów, które byłyby w stanie to zrelacjonować. Szajer był jednym z najbliższych współpracowników Orbana, opracowywał ustawy, te, które wspomniałem, o prymacie małżeństwa. Jego żona była członkiem Węgierskiego Trybunału Konstytucyjnego i, jak wspomniałem, on sam aktywnie walczył z, L G B, z lobby L G B T. Orban kazał zamilczeć lub przedstawiać tą sprawę jako zemstę służb europejskich na węgierskim polityku. Szajerowi kazano zaś złożyć mandat i się schować. Węgierskie media opozycyjne nie były w, sta- w stanie przebić się do społeczeństwa z tą smaczną historią. I właśnie taki scenariusz w Polsce realizuje Jarosław Kaczyński, niszcząc przedsiębiorców. Chce wykorzystać teraz ten kryzys, który nadchodzi, do zniszczenia polskich firm i zainstalowania w ich miejsce biznesików, ludzi wspierających PiS. W ten sposób ma dokonać się wymiana ludzi stanowiących klasę średnią. Problem z tym diabolicznym planem Kaczyńskiego jest taki, że to po prostu skończy się katastrofą gospodarczą. Do wszystkich bowiem problemów polskiej gospodarki dochodzi jeszcze bowiem celowe atakowanie prywatnych firm i ludzi. Przypomnę, że po cichu zniesiono pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli będziemy obchodzić niedługo rocznicę pierwszą tego, tajemnicę bankową i to ma też dać większą siłę aparatowi represji. Kaczyński zaciska kleszcze wokół ludzi. To nie jest niegroźny starszy pan, który nie panuje nad swoim ubiorem i nie może się pozbyć łupieżu. To cynik walczący o to, aby zbudować w Polsce dyktaturę na wzór białoruskiej i rosyjskiej. Konflikt Unii Europejskiej z Kaczyńskim to wcale nie jest spór o obronę polskich interesów, ale walka o to, aby Kaczyński mógł w Polsce zainstalować władzę dyktatorską bez kontroli. To też jest jeden z powodów, dla którego Kaczyński w ostatecznym swoim planie zakłada opuszczenie Unii Europejskiej, ponieważ Unia Europejska nie zgodzi się na dyktaturę.
Wycofanie się Kaczyńskiego z Polskiego Ładu to, jak wspomniałem, taktyczny odwrót, ale nie rezygnacja z gnojenia polskich przedsiębiorców. No i to było też doskonale widać po re- braku reakcji rządu na rosnące ceny energii, które rosły z powodu zaniedbań rządów. Powiem natychmiast, jak tylko te ceny zaczęły rosnąć, rząd się powinien PiS wycofać z tak zwanego rynkowego ustalania cen energii przez giełdę, co by, które właśnie umożliwiło wywindowanie takich cen i nie zrobiono tego, mimo że to nie było trudne, bo PiS chce i celowo drenuje kieszenie polskich przedsiębiorców. Po inflacji to jest kolejny podatek, którego celem jest zniszczenie klasy średniej. On po prostu wychodzi z założenia, Kaczyński, Morawiecki, oni wychodzą z założenia, że swoim przedsiębiorcom oni pomogą przetrwać, a cudzych po prostu zniszczą. W dwa tysiące szesnastym roku Kaczyński mówił o buncie elit przeciwko temu, że PiS zabiera im pieniądze, które zawłaszczyły i jakoś między siebie dzieliły. Jest bunt, ale na dłuższą metę warto się z tym buntem zmierzyć, nawet jeżeli to by oznaczało spadek obecnego tempa wzrostu gospodarczego. To jest twierdzenie Kaczyńskiego z dwa tysiące szesnastego roku. Ta wojna jednak wyrywa mu się spod kontroli. Eee, Dziś PiS będzie musiał zmierzyć się nie tylko z tymi, których jego rząd wykończył firmy, ale również z całą rzeszą wkurzonych, rosnącymi kosztami życia, drożyzną, inflacją. Drodzy Państwo, ja mam nadzieję, że po prostu rachunek, który dostanie Kaczyński na jesieni, będzie dużo wyższy niż mu się wydaje. Mu się cały czas, dużej części tych ludzi wydaje, że po prostu no, wierzą w swoją propagandę, że są wciąż najsilniejszym ugrupowaniem w Polsce. Będzie to moim zdaniem tak bolesne przebudzenie, jakie było w osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy co po niektórzy komuniści oczekiwali sześćdziesiąt procent głosów, a dostali tyle, że w wyborach do Senatu na sto mandatów udało im się zdobyć raptem jeden. Szanowni Państwo, jeżeli ta historia gnojenia polskich przedsiębiorców przez Kaczyńskiego, Morawieckiego i spółkę robienia wyzysku wam się podobała, no jeżeli się jest tu uznajecie ją za ważną, bo co tu ma się podobać, to proszę o udostępnianie jej jak najszerzej, bo warto, żeby ludzie wiedzieli, co wyczynia socjalistyczny rząd Kaczyńskiego-Morawieckiego. A ja pozwalam sobie jeszcze zarekomendować Państwu historię Ekspert. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. Tutaj mamy ostatnią twierdzę Hitlera, to jest o Wrocławiu, który poddaje się zawsze ostatni, o czym śpiewał już Kazik Staszewski. Mamy historię polskiego księgowego Ala Capone, Aleksandra Syczewskiego. Urodził się pod Częstochową i w pewnym momencie po prostu skasował Ja skasował swojego szefa po prostu donosząc na niego. Zainkasował za to nie tylko zwolnienie z odpowiedzialności karnej, ale także nową twarz, którą sobie zrobił w wyniku operacji plastycznej i nową tożsamość, dzięki której uniknął zemsty mafii. Jest też materiał redaktora naczelnego Historii Ekspert Aleksandra Pińskiego o tym, jak się udało zniszczyć Ku Klux Klan pewnemu prawnikowi, który po prostu wystawił im rachunek za lincze o jeden lincz za daleko. Szokujący materiał o tym, jak udało się w końcu skasować Ku Klux Klan, legendarną rasistowską organizację z amerykańskiego południa. W tym numerze również jest szokujący materiał o rodzinie Włodzimierza Lenina. Ojciec rewolucji był promowany i chroniony przez sowieckie władze do tego stopnia, że informacje o jego rodzinie były ściśle tajne. Dlaczego? O tym w Historii Ekspert. Tutaj jest też artykuł o tajnym ludzie, czy starożytnym. Czy Słowianie pochodzą od tajemniczych Scytów? Kim byli Scytowie, drodzy Państwo? O tym jest wszystko w Historii Ekspert. Ja Państwa zapraszam na portal wieści dwadzieścia cztery kropka p l, na którym, drodzy Państwo, mamy listę ponad tysiąca pięćdziesięciu dwóch afer pisowskich od dwa tysiące piętnastego roku. Zapraszamy do lektury i do udostępniania jak najszerzej, a Państwu mówię do zobaczenia.